I co ci psy zawiniły? Zapytał publicznie prezydenta Nawrockiego premier Tusk. Jakby pan odpowiedział premierowi?
Ten spór jest absurdalny i ta krytyka prezydenta jest absurdalna. Ta ustawa tak naprawdę nie powinna się nazywać łańcuchowa, bo z tym, żeby tego zakazać, nikt nie ma żadnego problemu, ani my, ani pan prezydent. Chodzi o kojce. Ta ustawa powinna się nazywać kojcowa. W całej tej ustawie łańcuchom jest poświęcone jedno zdanie, a cała reszta dotyczy kojców. I teraz wymagania, które ta ustawa wprowadza, są zupełnie absurdalne. Jeżeli pies waży więcej niż 30 kg, trzeba będzie mu kupić za kilkanaście tysięcy złotych taki kojec o powierzchni minimum 20 metrów kwadratowych, który w połowie będzie utwardzony i w połowie zadaszony. I teraz załóżmy, że ktoś ma taki kojec, bo kupił za kilkanaście tysięcy powierzchni 18 metrów kwadratowych. To co się wydarzyłoby po wejściu tej ustawy? Przyszliby ekoaktywiści, stwierdzili, że kojec ma 18 zamiast 20 metrów kwadratowych, zabraliby psa. Właściciel psa miałby postawione zarzuty, mógłby trafić do więzienia albo zapłacić bardzo wysoką karę, a pies trafiłby do schroniska przez ekoaktywistów, gdzie trafiłby do klatki, ponieważ wylobbowali sobie w tej ustawie wyłączenie, że oni mogą trzymać psy w klatkach, które zabiorą ludzie z kojców, a ludzie muszą trzymać w olbrzymich kojcach po 20 metrów kwadratowych.
Czyli